Cześć, dzień dobry, witam Cię w pierwszym vlogu na moim kanale. Dzisiaj, dzisiaj sobie pomajstrujemy trochę przy tym, co robiłem w wcześniejszym odcinku już. Także poprawimy ten wzmacniacz, w sensie przewody te, żeby nie było takich kostek, tylko już zrobię normalne połączenia. Yy, jakieś normalne przewody dam, bo te, co są, to po prostu jakaś masakra, nawet lutować ich się nie da, więc dlatego też takie połączenia są. Yy, no i może postaram się trochę wytłumaczyć, yy, dlaczego kupiłem ten samochód. W ogóle ładne kółka, nie? Pomijając. I <clears throat> yy, co będzie z tym silnikiem? Bo aktualnie oleju to nie ma, a miał, nie wiem, połowę albo fulla, jak go kupiłem, przejechał dwa tysiące, niecałe, więc raczej wyleci. I zobaczymy, w sumie to zobaczycie, co tu będzie, co wsadzę zamiast tego silnika. Zaczynamy. Tak więc odpinamy całość, całą kosteczkę tutaj. Zabieramy to, żeby było nam łatwiej to wszystko ogarnąć. Odpinamy jeszcze od głośniczków. Spoko. I możemy wyjąć te przewody i tyle. W ogóle klapa opadała, więc półeczka się trzyma na takim drucie i nie opada, więc jest git. Ogólnie zamiar był taki, żeby zrobić te przewody na konektorki, ale nie zdało to egzaminu, więc po prostu zlutowałem. Także tak, jakoś się udało. Jakoś to zrobiłem, jakoś połączyłem. Teraz wsadzamy to tutaj do naszego wzmacniacza i podłączamy do głośniczków. Dobra, więc głośniczki mamy ogarnięte. Wszystko popodpinane tu ładnie już. Nie będę świecił. Eee, tak, dobra. Tak więc e, golfik już wyjechał i zaraz wprowadzamy Audicę.
Proszę bardzo, dawno była Audica, wróciła. Dzisiaj na wymianę oleju. Ehe. Koreczek sobie ten od razu. I schodzimy na dół. Się nie wyrąbać, oczywiście. Oczywiście <clears throat> wycieków jak nie było, tak nie ma, nie? W ogóle się tu nie leje. Eee, tak. Nie no, korkiem się leje, bo e, są dwie podkładki, nie wiem kto to robił. W każdym bądź razie zmienimy teraz. E, także <clears throat> procesu zlewania nie będę pokazywał, bo to bez sensu. I no, tyle. Więc olej mamy spuszczony, e, korek zakręcony. Ten olej jeszcze nam się oczywiście przyda. E, zaraz też zobaczycie do czego. Zalewamy nowy olej. No, najpierw jeszcze wykręcamy filtr, który jest od spodu tam. E, zmieniamy filtr i wyjeżdżamy w sumie. No, zalewamy olejem i wyjeżdżamy. Dobra, już zdjąłem bardzo dużą osłonę. Prawda? I dużą. I tutaj mamy nasz filtr. Mamy miskę, tu mamy filtr. Filtr jest dokręcony ręką, więc powinien ręką pójść, a jak nie pójdzie ręką, to tu gdzieś miałem, mam tu taki kluczyk bardzo fajny do filtrów, więc zaraz ogarniemy sprawę filtra. Dobra, to jak już mamy ogarnięty temat filtra, no to no wlewamy nowy olej teraz i wyjeżdżamy. Jeszcze osłonę trzeba założyć. Będzie git. Dobra, olejek mamy zalany, więc idziemy go sobie teraz szybko odpalić. Mamy. Dobra. Starczy z niego. Teraz idziemy sprawdzić. Jeszcze jest stan oleju.
Trzeba coś jeszcze wytrzeć, prawda? Chwileczkę. Teraz wkładamy. Wyciągamy. I jest na dnie w sumie. To jeszcze dolewamy to, co nam zostało. Podobno wchodzi tu cztery i sześć, cztery i siedem, coś koło tego. Także tyle wlejemy i w sumie tyle. Tak więc wszystko mamy ogarnięte. To wyjeżdżamy teraz. Także Audica już wyjechała ze świeżym olejem. A tutaj, proszę Państwa, składa się jakże piękny alternator, a obok stoi jeszcze piękniejszy silnik. Jakbyście chcieli wiedzieć, z jakiego samochodu on jest, możecie zgadywać w komentarzach, a możecie też wejść na Instagrama tego pana, J N M Garage.
Siemanko, zapraszam.
Ja również. I na razie. Trzymajcie się. Cześć. Jeszcze w sumie wam nie powiedziałem, po co mi ten olej zużyty z Audicy. Tak, wlejemy go sobie do golfika. <laughs> A w sumie, co tam. I tak przepali, więc... Tak. Więc jaka tam różnica? Czy będzie nowy, czy... A i tak tylko dziewięć tysięcy przejeździł, więc raczej nie powinien mieć problemu. Ale jeszcze jakiś taki mocno czarny nie jest. Jeszcze sobie sprawdzimy. Bardzo olejku mamy w połowie. Elegancko. <clears throat> Zakręcamy koreczek. I tak zeżrę, więc jeszcze trochę na dolewki mam. <laughs> Co za debil tak stanął blisko. No, <laughs> no tak, to ja. Dobra, nieważne. I tak więc witam was w kolejny dzień. E, trochę się przeciągnął ten vlog, ale nie powiedziałem wam najważniejszej rzeczy, o której wspomniałem na samym początku. Mianowicie, dlaczego go kupiłem? Dlaczego kupiłem Golfa? Dlaczego akurat Golf dwa, a nie trzy albo cztery, albo w ogóle jakiś nowszy? Dlaczego? No sami spójrzcie, no ten środek. Ten środek jest po prostu przekozacki. Tak mi się podoba i po prostu Golf dwa od zawsze, po prostu odkąd pamiętam, Golf dwa to jest mój ulubiony samochód. Nie wiem czemu tak jest, tak mi się po prostu podoba ten samochód. No nie wiem, nie zamieniłbym na inny. No, tak więc dlatego kupiłem Golfa dwa. Silnik, no w dwa tysiące zeżarł mi prawie chyba z litr oleju, więc on wylatuje na pewno. No, nie wiem czy wspominałem, ale prawdopodobnie wleci tam jeden osiem turbo z jakiejś Audi dwadzieścia V. W sensie oznaczenie silnika tam dwadzieścia zaworów, nie że Audi dwadzieścia V, bo nawet nie ma takiej. <clears throat> No i co tu więcej gadać. Albo V R sześć wleci, ale to nie jestem pewny. Bardziej jak, jak już to właśnie jeden osiem turbo. No. <clears throat> Tak więc teraz mogę spokojnie powiedzieć wam na razie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Jeśli chcecie więcej vlogów, to dajcie o tym znać. Bye.